Dawno, dawno temu, gdy młoda Ziemia dopiero zaczęła przypominać planetę, na jej wciąż jeszcze jałowych piaskach nogę postawiła niezwykła, mroczna istota. Zielone ciało pokryte łuskami w dotyku było łudząco podobne do galarety, a dłonie zakończone były pazurami. Całości przerażającej postaci przedwiecznego dopełniały resztki nietoperzych skrzydeł. Jego złowrogie oczy spoglądały na nasz świat na długo, nim ktokolwiek mógłby być tego świadkiem. A jego imię to Cthulhu. Przedwieczny spoczął w głębinach Oceanu Spokojnego, gdzie wraz ze swoimi potężnymi towarzyszami czekał na korzystny układ gwiazd, który pozwoliłby mu na nowo się przebudzić. Tak mijały setki, tysiące, miliony lat. Aż do roku 1925. 23 marca tego roku wielki Cthulhu obudził się na kilka dni. Jego moc pozwoliła mu przemawiać do wielu ludzi w ich snach, czyniąc z nich swoje sługi i doprowadzając do kilku kryzysów na całym świecie. Wtedy też doszło do pierwszego spotkania człowieka z monstrum. Statek kapitana Johansena napotkał go na swojej drodze. Dla większości załogi owe spotkanie zakończyło się śmiercią, ale też tymczasowym powstrzymaniem zapędów bestii dzięki heroicznej walce i przebiciu jej za pomocą kadłuba statku. Wieść o przedwiecznym dotarła również do uszu wielu ludzi, którzy powołali do życia sekty czczące go i składające mu okrutne ofiary. Wiele faktów wskazuje na to, że są one rozsiane po całym świecie. Od Arktyki po Afrykę, od Haiti po Arabię Saudyjską. Wszystko po to, by Cthulhu mógł kiedyś powrócić i objąć należny mu tron. Obrazoburcza jak na owe czasy postać Cthulhu po raz pierwszy pojawiła się w opowiadaniu zatytułowanym Zew Cthulhu pióra Howarda Philipa Lovecrafta, wydanym w 1926 roku. Szukając inspiracji, pisarz bez wątpienia poczynił szereg zapożyczeń z legendarnej postaci Krakena, potwora, którym przez wieki starsi marynarze straszyli młodszych rekrutów, samemu czasami popadając w paranoję, gdy nocą raz czy dwa wokół statku dało się słyszeć niewyjaśnione dźwięki. Młody Lovecraft uwielbiał jeden z wierszy o tym przedziwnym stworze i recytował go przy każdej okazji. Najwięcej podobieństw widać w mackach, które zdobią twarz Cthulhu i oczywiście morskich głębinach stanowiących dom dla stwora. Co intrygujące, legendy o Krakenie okazały się bliżej prawdy niż ówcześni mogli przypuszczać, gdy po raz pierwszy z dna oceanu wydobyto kałamarnicę olbrzymią. To prawdopodobnie ona zapoczątkowała opowieści o mitycznym potworze z głębin. Nic dziwnego, największy znany osobnik tego gatunku osiągnął rozmiar 18 metrów i miał oczy o średnicy niemal 40 centymetrów. We wstępie do opowiadania Zew Cthulhu autor wskazuje też książkę Margaret Murray Wiedźmi kult w Europie Zachodniej jako ważną inspirację.
To tam Howard natrafił na wzmianki o tajemniczym, pradawnym kulcie czarownic, w którym czczono m.in. boginię płodności, składając im krwawe ofiary w trakcie mrożących krew w żyłach rytuałów. Ich opis spod ręki Murray był bliźniaczo podobny do obrzędów wyznawców bestii, jakie w swych opowiadaniach zawarł Lovecraft. Także pierwszy wizerunek Cthulhu jako istoty opasłej jak żywo nawiązuje do Wielkiej Matki, bogini, której podobny wizerunek został uwieczniony w licznych posążkach jeszcze za czasów prehistorycznych, jak świat długi i szeroki. Również z pozoru nieco autoironiczny moment powstrzymania bestii poprzez przebicie jej statkiem wcale nie jest pozbawiony mitologicznych pretensji. Jest to oczywiście nawiązanie do walki Seta z Apopem, legendarnym egipskim demonem chaosu skrywającym się pod wodą pod postacią węża. Set nieustannie pokonuje Apopa, przebijając go włócznią lub statkiem dysku słonecznego. Oczywiście to nie jedyne zapożyczenie, na jakie pozwolił sobie pisarz. Warto wspomnieć chociażby o hawajskim bogu Kanaloa, przedstawianym pod postacią ośmiornicy i posiadającym szereg atrybutów charakterystycznych dla Cthulhu. Także biblijny opis bestii wychodzącej z morza i władającej umysłami słabych idealnie wpasowuje się w monstrum z kart opowiadań Lovecrafta. Tutaj wypada też zaznaczyć, że w wielu wierzeniach i religiach pojawia się postać potwora zamieszkującego wodne głębiny lub podziemia i czekającego na wybudzenie, by później siać śmierć, chaos i zniszczenie. Warto też wspomnieć m.in. biblijnego Lewiatana, skandynawskiego Jormunganda, greckiego Tyfona, anatolijskiego Ilujankę, sumeryjskiego Tiamata czy azteckiego Cipactli. Lovecraft nie ukrywał także swojej inspiracji postacią inuickiego boga świata podziemnego, Tornarsuka, który co prawda przedstawiany był pod postacią niedźwiedzia z ludzką ręką, jednak jego opis był niemal słowo w słowo opisem Cthulhu. Howard Phillips Lovecraft całkiem rozmyślnie stworzył własną mitologię jako przeciwwagę dla świata pełnego teorii naukowych. Co ciekawe, mimo wielu dekad od śmierci autora, który nawiasem mówiąc nie doczekał się sławy, umierając w biedzie i zapomnieniu, z każdym rokiem rośnie grupa osób szczerze wierzących w prawdziwość opowieści snutych przez samotnika z Providence. Niektórzy wierzą w istnienie Necronomiconu, jeszcze inni idą krok dalej, wierząc, że sam Lovecraft był przekaźnikiem między ludzkością a mitycznymi przedwiecznymi, ze szczególnym uwzględnieniem samego Cthulhu, który to miał nawiedzać pisarza w jego snach. Takie teorie były bliskie nawet osobom w ścisłym gronie autora, wspierającym go za życia w procesie poszerzania jego oryginalnej mitologii. Można oczywiście wnioskować z tego o ogromnym kunszcie pisarskim Howarda, który potrafił uderzyć w odpowiednie struny, by przekonać do siebie nawet najbardziej sceptycznych czytelników. A może jednak coś jest na rzeczy. Kto wie? Ocean Spokojny skrywa przed nami wiele tajemnic. Być może jedną z nich jest potężny Cthulhu.
I to by było na tyle. Jeżeli chcecie więcej filmików o tej tematyce, zostawiajcie łapy w górę i piszcie komentarze. Nowym widzom polecam zasubskrybować kanał i kliknąć dzwona. Ponadto Poważna Strona ma też swój własny portal oraz fanpage na Facebooku, do których linki macie w opisie filmu. Do następnego odcinka, Excelsior!